Cześć! Witamy się z wami na naszym kanale, a raczej na moim kanale, na Kociaku. I dzisiaj chcę wam pokazać nasz świat Minecraft, bo ja tu jestem z Kubą, nagrywam.
Gość.
No Kuba, idź się tam pokaż. Idź się pokaż.
Czyli...
Wejdź tam do Minecrafta i się pokaż.
E, nie!
Dlaczego nie? I dzisiaj, tak jak oglądaliście odcinek Kuby, jak oglądaliście odcinek Kuby z Minecrafta, to wiecie, że ja tam przeszkadzałam, więc...
Co?
No dobra, ale mogli oglądać. No i może Kuba teraz też nam będzie dziś tak przeszkadzał. Wiecie. Dobra, zaczynamy tu.
Dzisiaj też będzie odcinek na moim kanale.
Yy. I co to jest, matko, to ja. Dobra, e, jak coś, coś to ja nie umiem.
Człowieku, który...
Weź mi ten ekran zdejmij. Nie nauczyłam się jeszcze wszystkiego. Dobra, zacznijmy od tego. To jest mój domek, słuchajcie. To jest Puszin. Czy miał być Puszin, czy jest Puszina?
Moją ukochaną świnkę pokaż.
No, zaraz pokażę. Jak to się zamyka? No. O, to jest moja świnka, Milenka. Cześć. Przywitaj się. No dobra, pięknie. O matko, pająk, pająk mi tu skacze. Dobra, wyszedł. <laughs> Dobra, słuchajcie. E, pokażę wam moje zwierzęta tak z góry. Tu są świnki. Tu są, tu są kury.
Na których jest siodło.
O matko, jak dużo jajek. Zbieram je sobie.
Ile zniosły?
Dwa, pięć, osiem.
Osiem.
E, owce kolorowe. One są w takim płocie, bo ja jak miałam, to mi pies zjadał. Owce.
Przychodził jakiś dziki pies,
Tu są krowy, tu były króliki, ale już ich nie ma. Nie wiem, uciekły chyba, nie wiem, co się z nimi stało. E, tu są konie i te konie sobie... A, wyskoczyły i sobie tu idą niektóre. Wyskakują sobie, wskakują. Dobra, to wam przejdziemy teraz tu. Tutaj jest nasz McDonald's.
który jeszcze nie jest gotowy.
On jest jeszcze w budowie. O, mnie widać tam w ogóle.
W środku pokaż.
Ej, bo ciebie też tu widać ogólnie. Cześć, pomachaj, bo nas widać w tej kamerze.
Pokaż e, ten w środku, że jeszcze nie jest gotowy też.
Mm. No, no i e, zaraz wam pokażę wszystko. E, możecie słychać szczekanie psów tak ogólnie. Możecie słychać? Jak ja powiedziałam? Możecie słyszeć szczekanie psów. Widzicie, to jest jeszcze niegotowe. Mało co tu widać.
Jeszcze trzeba lampki poustawiać.
No.
E, następne co my tu mamy? Tutaj mamy taki park, chyba się trochę zniszczył. <laughs> No, wygląda tak. Tutaj mamy wieżowiec Kuby. E, mogę wejść do środka?
Tutaj buduję Steve'a. Tak. Możesz wejść nawet do mojej tajnej bazy.
No, matko, jak to się zamyka. Dobra, zobaczcie, jak to Kuba ma to. Że sobie jedziecie, nie? O, już. Gdzie to się... Tu to jest?
Tak.
I to jest Kuby. To nie skrytka, dobra, schodzimy. Ej, jak się schodzi?
Musisz jakoś wycelować.
Nie, bo ja mam czasami ten problem właśnie.
Dobrze wycelować musisz.
Ej, nie da się. Poczekajcie, widzowie.
No to usuń jeden.
Dobra, słuchajcie, już zeszłam, teraz patrzymy dalej. Teraz wchodzimy tu. Dobra. No tu coś takiego. To Kuba budował jak coś. Jak to się...
No co rozbiłaś? Zaraz naukowiec ucieknie.
Tu jest naukowiec jakiś, a tu jest... Co to jest?
Robot.
Kuba mówi, że robot!
Cleverbot. Chat G P T.
Eee, więc... I Kuba musi trochę głośniej mówić, bo nie wiem, czy to słychać. I gdzie tu się wychodziło stąd?
Musisz jakąś dziurę zobaczyć. Tam.
Właśnie! Tu nie, tam było. Znowu mam problem z wyjściem, słuchajcie, kochani. E, słuchajcie, dobra, wyszłam już z tego budynku. <laughs> Kuby, no to co to jest?
Posąg Steve'a.
Ja ma głowę?
No jeszcze nie jest skończony.
A, że to ma być jakiś posąg Steve'a. A, i tu możecie zobaczyć tory, to jest nasz... Taki, jak to nazwać, roller coaster? I co to robi owca na moim terenie?
Taka kolejka górska. Taka kolejka.
No owieczko, no. Oj, kurczę, Milenka mi zaraz tu wyjdzie stąd. Gdzie tu są deski? Nie, to nie są deski, to jest płot, matko.
Tam jest płot.
Wisienkowy. To się buduje tu. Dobra. E, dobra.
I ci zjadał w tę trawę.
Dalej. Tutaj jest taki jakby domek żółwia.
To jest mój domek.
No ja wiem. Dobra, zajrzymy przez szybę, bo nie będę już tam chodzić. Tak to wygląda, słuchajcie, kochani. E, no, to co to jest?
Stragany.
Jakieś stragany. A to jest moja biedronka, którą zbudowałam. Sklep. O, nawet klient się znalazł. Pierwszy raz tu klienta widzę tak ogólnie.
Kupuję coś.
E, to będzie mój wieżowiec, to różowe tam w tle. To, to, to. Ale jeszcze go nie skończyłam. Teraz wam pokażę mój hotel, to białe przed nami, to tu.
Farma.
A tu jest jakaś...
Tutaj buduję plażę.
To?
Nie tam.
Farma. Czekajcie, i to jest hotel. Napis <laughs> trochę dziwny jest, duże, małe litery. Dobra, tak wygląda hotel. Ma takie okna. I tu jeszcze nie zrobiłam w środku, muszę zrobić podłogę. Już trochę zaczęłam. Ym, I jeszcze w środku zrobić. I czego jeszcze nie pokazałam?
Dlaczego?
Już wszystko?
Niczego.
Wszystko? No i tak to wygląda, zobaczcie, takie coś.
Flagi. A tutaj są emeraldy, nie wiem, jak mi wyszły diaksy.
Dobra, i wam pokażę, jak jadę tym oto wagonikiem, tylko ostatnio tu nie było torów, więc ja sprawdzę, czy tor jest dobry i pokażę wam, jak jedziemy wagonikiem sobie. Dobra, słuchajcie, tory już są gotowe, więc... A co tu jest? Czy tu jest jakieś jeziorko, tu były ryby, ale już ich nie ma.
Szufie jeszcze są. Tu są szufie, tam dalej były ryby.
Dobra, aha, okej, dobra.
Tylko że się trochę nie mieszcza.
O. Tu są ryby i aksolot.
I jeden aksolot.
I gdzieś się zaczynają tory? Tam! To, to nawet nie wiedziałam, że masz takie długie ten dom.
No.
Mm. Dobra, to jedziemy.
Kolejka. Górska.
Jestem sobie wagonikiem. Właśnie deszcz zaczął padać.
A tam są flagi.
Nie, nie, flagi.
Ta, ta, ta różowo-biała, szara to jest...
Flagi. O matko, nie!
E,
Ej, co się stało?
może tu nie było.
Nie zasiliłeś torów mi, co teraz, no. O, jedzie. No! No i co? Powiedzieli, że już gotowe. Dobra, słuchajcie, Kuba mówi, że już gotowe, to sprawdźmy to.
A nie...
No nie!
E, a nie pytajcie, dlaczego z obsydianu na obsydianie się jedzie.
A, ja też nie wiem. Kuba, musisz głośniej, bo ja nie wiem, czy to słychać, czy nie. Ej, Kuba, to zakręta, to zakręta.
Teraz będzie najszybciej, no bo jest górki jeszcze zasilane.
Ale szybko po prostu. Dobra.
I czego jeszcze nie pokazałem?
E, nie pokazałam mojego domku w środku, mi się przypomniało. Najważniejszego i to...
Dobra, tu jest jakby kanapa.
I gdzieś się telewizor podział.
Okna. Jest wanna. Tu jest toaleta. Mm, łóżko. Łóżka. I taki <laughs> mini dywanik. I to słuchajcie, na tyle w dzisiejszym odcinku i, e, mam, i zostawiacie subskrypcję, łapki w górę i dzwoneczek i pa! Pomachaj. Pa!